Narodowy Bank Polski opublikował w czwartek informację o wynagrodzeniach kadry kierowniczej w latach 1995 do 2018. To konsekwencja nowych przepisów o jawności płac w Banku Centralnym. Nigdy wcześniej NBP nie ujawnił na taką skalę danych o zarobkach pracowników. Z komunikatu wynika, że wynagrodzenie prezesa Banku Centralnego Adama Glapińskiego w 2018 r. wyniosło 709 611 zł brutto, a wiceprezesa, pierwszego zastępcę Piotra Wiesiołka 602 742 zł brutto. NBP poinformował jednocześnie, że przeciętne roczne wynagrodzenie brutto w gospodarce narodowej w 2018 r. wyniosło 55 020 zł brutto. Tym samym wynagrodzenie prezesa NBP było w zeszłym roku 12,9 razy wyższe od przeciętnego w gospodarce. Zgodnie z informacją w 2017 roku wynagrodzenie prezesa NBP wyniosło 777 362 zł brutto, a w 2016 r. 701 724 zł brutto. Wynagrodzenie wiceprezesa NBP, pierwszego zastępcy wyniosło w 2017 r. 618 116 zł brutto, a rok wcześniej 642 647 zł brutto. Oznacza to, że w 2017 r., kiedy przeciętne wynagrodzenie brutto w gospodarce narodowej wyniosło 51 258 zł, wynagrodzenie prezesa NBP było wyższe od niego 15,17 razy, a w 2016 r. przeciętne wynagrodzenie 48 567 zł było wyższe 14,45 razy. Według opublikowanych danych wynagrodzenie Hanny Gronkiewicz-Waltz na stanowisku prezesa NBP w 1995 r. wyniosło 138 658 zł brutto. Było ono 16,45 razy wyższe od ówczesnego przeciętnego rocznego wynagrodzenia brutto w gospodarce narodowej, które wyniosło wówczas 8 000.
431 zł. W roku 2000 wynagrodzenie prezesa NBP, była nim również Hanna Gronkiewicz-Waltz, wyniosło 547 584 zł i było 23,72 razy wyższe od przeciętnego rocznego wynagrodzenia brutto w gospodarce narodowej, które wynosiło 23 086 PLN. Ile zarabiają dyrektorzy w NBP? Znak zapytania. NBP podał także dane o wynagrodzeniach dyrektorów. Wynika z nich m.in., że dyrektor Departamentu Komunikacji i Promocji w 2011 roku zarabiał 444 942 zł brutto, w 2012 roku 497 024 zł, w 2013 roku 510 767 zł, a w 2014 r. 506 634 zł brutto. W 2015 roku zarobki na tym stanowisku wyniosły 536 569 zł brutto, w 2016 roku 512 011 zł, w 2017 roku 598 759 zł, a w 2018 r. 594 756 PLN. Natomiast wynagrodzenie na stanowisku dyrektora Departamentu Edukacji i Wydawnictw w NBP w 2011 r. Wyniosło 431 226 zł brutto, w 2012 roku 503 387 zł, w 2013 roku 561 220 zł, w 2014 roku 517 762 zł, w 2015 roku 499 441 zł. W roku 2016 wynagrodzenie dyrektora tego departamentu wyniosło 253 346 zł, w roku 2017 437 316 zł, a w 2018 roku 466 191 zł brutto. Dwór Glapińskiego.
Zmiany w prawie są konsekwencją doniesień medialnych dotyczących wynagrodzeń współpracowniczek prezesa NBP Adama Glapińskiego. Pod koniec grudnia ubiegłego roku Gazeta Wyborcza donosiła, że zarobki szefowej Departamentu Komunikacji i Promocji Martyny Wojciechowskiej wynoszą ok. 65 tysięcy złotych wraz z premiami, dodatkowymi dochodami i bonusami, czemu bank zaprzeczył.